Skarby, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie na kanale Karty na Miłość. Widzicie pudełka? Tak sobie wymyśliłam, że dawno nie było takiego przekazu mądrego, który by nam chciał wskazać parę rzeczy i wybrałam same opakowania, same kartoniki. I słuchajcie, przy pierwszym kartoniku jest ten piękny motylek. Drugi jest gładziutki, jest taki turkusowy. A trzeci ma właśnie ten symbol. Może cię przyciąga jedna grupa. Może dwie. Może trzy. Może chcesz zadać pytanie. Może chcesz zapytać o przyszłość, żeby ci karty odpowiedziały na twoje pytania. Kochani, losuję pierwsze pudełko, kartę dla wszystkich osób, które wybrały pierwsze pudełko. Jest to wyrocznia Mądrość Wróżek. Kto oglądał ostatnio filmik, to wie, że to jest nasza nowość, prawda? Teraz sobie tutaj kadzidełko jeszcze chciałam odpalić. Proszę Państwa, moje ukochane już mi się kończą. To musiała jechać do sklepu. Już nie. Jeden został. Jeden został, polecam, super. Aromat kwiatu gardenii, kochani. Coś pięknego. Polecam Wam, tutaj Wam zostawię. Oczyszczamy przestrzeń. Oczyszczamy karty. Jedne, drugie. Tutaj mam, kochani, taki podstawek. Dam go tutaj sobie z boku, żeby nam tutaj może nie przeszkadzał. I uwaga, jeśli chodzi o wyrocznię Mądrość Wróżek, to tutaj odstaje jedna karta. To ją poprosimy. Patrzcie, jak fajnie weszło. <laughs> Prosto do pudełeczka. Kochani, talia numer 2 to aniołowie i przodkowie. Również karty wyroczni. Proszę uprzejmie, losujemy dla nas kartę. Ja wybieram słońca pierwszą, bo jest to moja nowość i wybieram ostatnią.
Tak sobie postanowiłam. <clears throat> Napiszcie w komentarzu. Ja zawsze jestem ciekawa Waszych wyborów. I właśnie trzecia grupa, wyrocznia uświęconego, kochani, światła. Znacie też już. Uwaga, będziemy losować. Wystaje, to idzie. Moi drodzy, odkładam dwie i przechodzimy do naszych motylków. Kochani, niesamowicie, żywioł powietrza. Karta z numerem 60. Słuchajcie, zaraz Wam powiem, jaki jest przekaz, bo go tutaj te słowo klucz brakuje. Wiatr. Wiatr, moi kochani. Poczuj podmuch wiatru. Wieczny dzień, gdy wieje ci bezpośrednio w twarz, smagając twoje włosy. Jakie to uczucie, kiedy podmuchy uderzają w różne części ciała? Poczuj wokół siebie ten poryw, który dmie w twoje odzienie. Usłysz ten wiatr. Niekiedy wydaje się, jakby ten wiatr był rykiem swych podmuchów, udźwięczał strumień słów. W powietrzu wyczuwa się potężną obecność, ogromną siłę. Możesz ją poczuć, gdy się przygotujesz na jej uderzenie. Ona jest tutaj dla ciebie, żebyś ją okiełznał albo okiełznała. I teraz wyobraź sobie, że stanowisz, to kadzidełko leci prosto na mnie, <laughs> że stanowisz jedność z wiatrem, a jego energia cię wzmacnia. Kiedy pogoda znów przyniesie silny wiatr, zamknij się na zewnątrz i po prostu popłyń z prądem. Obserwowałam kotkę, która robi to i wydaje się, jakby wychodziła czy wchodziła w całkiem odmienny stan istnienia, bo ją przepełnia radość. Zwierzęta, podobnie jak wróżki, instynktownie wiedzą, co robić. A ty, co chciałbyś, co chciałabyś, żeby ci ten wiatr powiedział?
Co on ma Ci przywiać? Co by się miało wydarzyć? Wiatr to doskonały przykład niesamowitej mocy wszechświata. Przeczytam Wam intencję, bo niestety nie ma jej tutaj zapisanej, a szkoda. O nieustannie potężny wietrze, wciągnij mnie w swoje rozdygotane epicentrum, szepcz mi do ucha pradawne zaklęcia, bym okiełznał Twą siłę i moc. Jestem w Twych falujących ramionach i płynie do mnie dobro. Niech się stanie. I wiecie, co tu jest napisane? Żeby dzisiaj zrobić wiatraczek i go puścić. Ja akurat tego wiatraczka doświadczyłam, bo byłam na cmentarzu i obok leży ktoś i był włożony wiatraczek. Także, kochani, ja wybrałam jedynkę. Ja już sobie tam wyobraziłam, co ja chcę. Teraz kolej na Was. No i oczywiście liczę, że napiszecie, jak to wezwanie, jak ta karta na Was wpłynęła. Bardzo Wam dziękuję. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i komentarzu. Odkładamy. Jeżeli wybraliście grupę drugą, właśnie to piękne turkusowe, gładkie pudełko, oto karta od aniołów i naszych przodków. Łowca. Wytrop swoje lęki i pragnienia. Kochani, ja już nie pamiętam tej karty, więc zaraz Wam powiem. Aha, już sobie przypomniałam. Zobaczyłam obrazek, już jest. Tu jest taka, kochani, wiadomość dla Was. Wytropcie wszystkie pełne lęku myśli i uczucia. Odnajdując je, Wy, kochani, odnajdziecie też swoje jakieś pragnienia. Może ta karta została oparta na Bogu. Tu mamy rogi jelenia, tu mamy baranka, prawda? Czyli taki Bóg jeleń, który związany jest z dziką naturą. I w podobny sposób karta łowcy pomaga Wam połączyć się z tą energią, która jest bojaźliwa, która jest nieustraszona, tak? Ja myślę, że tutaj chodzi, że Wasze lęki to jedynie to, co nie zostało przepracowane, czyli może trzeba stanąć twarzą w twarz I niech ten łowca się zmierzy. Zamiast być ofiarą pewnych lęków albo innych uczuć, które ukryliśmy, to stańcie się teraz łowcą, stańcie się taką odważną osobą, bo otrzymujecie teraz pewność siebie, siłę i macie użyć swojej mocy, żeby tych zmian dokonać, prawda? Nie znaleźliście się tutaj, by kulić się ze strachu, ani tam żyć w cieniu, ale po to, żeby wykorzystać w pełni, kochani, swój potencjał. Jest to możliwe, ale dopiero wtedy, gdy staniecie na wysokości zadania i zrobicie to, co należy zrobić. Jeżeli pojawiła się u nas ta karta spośród tych wszystkich, oznacza, że przyszedł czas, przyszła okazja, żeby stanąć właśnie twarzą w twarz z pewnym aspektem waszej przeszłości albo położyć kres dręczącej jakiejś sytuacji. I teraz tak, jeżeli jesteś mężczyzną lub tak się definiujesz, że jesteś kobietą z jajami, często mówimy, nie? To ta karta reprezentuje Twoją męskość oraz możliwość głębszego poznania siebie. Jeżeli jesteś kobietą, bądź czujesz, że masz więcej takich pierwiastków kobiecych lub tak się identyfikujesz, ta karta rozpoznaje Twoją zdolność do bycia silną, potężną oraz że uda Ci się przezwyciężyć pewne problemy czy ograniczenia. I co Wy na to? No ja Wam powiem, że bardzo mi się ta karta spodoba, bardzo mi się ten człowiek podoba na tej karcie. Czekajcie chwilę. Zaraz uspokoję dzieciaki obok, ale i tak kończymy. Kochani, bardzo Wam dziękuję. Cudna karta, żałuję, że sobie jej nie wybrałam, ale widocznie los tak chciał. Zaraz odsłucham sobie trójeczki. Wy napiszcie mi koniecznie w komentarzu, dobrze? I pamiętajcie o łapce w górze. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, kochani. Przepraszam, ja nagrywam. No, ale ja też... Trójeczko, trójeczko, zapomniałam powiedzieć, że nagrywam. Widzicie, jak to jest w domu? Wybraliście ten znaczek, ja też wybrałam. I słuchajcie, wyrocznia uświęconego światła dla nas.
Wow! Fioletowy płomień. Karta z numerem 35. Może 3, 5 będzie ważne. 35. Sprawdźcie sobie. Przeobrażenia. Detoksykacja. Wizje paranormalne i ciągłe odwracanie uwagi. O, ja cię kręcę, ale mamy super kartę. Kochani, ja zaraz zobaczę, jaki tu jest święty kryształ, bo szkoda, że na tym nie ma, ale zaraz Wam powiem. Do każdej karty jest przypisany święty kryształ, a tutaj jest przypisany, o Jezus, kordieryt. Kochani, ja sobie poszukam w Google, jak wygląda kordieryt, bo nie powiem Wam. Mam ich tutaj łot pierona, ale nie wiem, jak wygląda kordieryt. Na pewno go nie mam w moim zestawie, ani w tym, co mam tutaj. Kochani, można sobie powtarzać taką afirmację. Jestem fioletowym ogniem. Moje wewnętrzne wizje są teraz piękne i jasne. Percepcje czuciowe mówią szybko. Naucz się ich przesłań za pomocą równowagi strukturalnej. Kochani, przeczytam Wam. Przeczytam Wam, bo troszeczkę w tej książeczce jest. Nie będę wymyślać, po to to ktoś stworzył. Także uwaga! Zdolności sensoryczne nadal uwzględnia się w kategoriach czysto naukowych. Dostrzegane obecnie ograniczenia wizji paranormalnych oraz uzdrawiania energetycznego hamują Twój potencjał rozumienia komunikacji świętego światła otrzymywanego przez inteligencję Twej duszy. Strasznie małe literki są, kochani, mam nadzieję, że ja wszystko dobrze zobaczę. Mistrz siódmego promienia, Saint Germain. Trzyma święty ogień, innymi słowy, fioletowy płomień. Może on swobodnie przeobrażać stany niepokoju, usuwać i oczyszczać częstotliwość negatywnej energii, które uniemożliwiają Wam trafne usłyszenie Waszych zmysłów w swoim serduszku, umyśle, a także na głębokie zastanowienie się nad tym, co dociera do Waszych uszu. Kochani, wibracja fioletowego promienia kreuje wolność i przemianę. Przywoływanie płomienia fioletowego przypomina, że może stworzyć ścieżkę cudów, a także obudzić ukryte, uśpione w Waszym wnętrzu zdolności.
Kiedy już zdecydujesz ponownie dokonać pewnych zmian w swoim życiu za pomocą fioletowego ognia niebowstąpienia, bardziej dostroisz się do swoich zmysłów. Zaczniesz też interpretować otaczający cię świat w klarowny, trafny sposób, wolny od zewnętrznych wpływów. Ja uwielbiam kolor fioletowy i ostatnio się zakochałam we lakierach do paznokci. Wszystkie obrusy, które widzicie, to one mają właśnie odcienie fioletu i jak robiłam sobie aurę, to zobaczyłam właśnie mój kolor fioletowy. W niebo wstąpiony ten mistrz Saint Germain przybywa Wam na pomoc w tym oczyszczającym i detoksacyjnym procesie. Proponuję, abyście pozbyli się zewnętrznych bodźców. Dogadzanie sobie sprawia jedynie, że na Twoją wewnętrzną wizję nakłada się taka mgła. Ty zaś oddalasz się od zrozumienia, czego Ci teraz potrzeba. Ciągłe rozpraszacze hamują wyłanianie się wewnętrznych wizji. I tutaj chyba pytanie by było do kogoś, czy wy medytujecie, czy umiecie siedzieć w takim spokoju, gdzie jest telewizor wyłączony, radio, komórka wyciszona. Ktoś z Was musiał to usłyszeć, bo za dużo jest tych rozpraszaczy i macie ciągłe odwracanie uwagi. O, nawet mam fioletowe paznokcie. Trzeba się <clears throat> dostroić. Może, słuchajcie, też wprowadźcie trochę fioletu do Waszych ubrań, do dekoracji. Ja na przykład uwielbiam te karty, one też są fioletowe. Może i coś w tym jest, kochani. Może i coś w tym jest. Moi drodzy, w razie czego posłuchajcie sobie jeszcze raz, bo ta wyrocznia nie jest łatwa, ale do mnie dotarła. W razie czego służę pomocą. Wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. No i może za niedługo kolejne czytanie, co? Jeżeli ktoś chce nabyć tą wyrocznię, to tak ona wygląda.
O. Jest ona trudna. Ja ją właśnie widzę, że dużo osób ją sprzedaje, ale no cóż, nie wszyscy musimy mieć to samo, prawda? Nie wszyscy musimy rozumieć. Każdy z nas jest inny. I o to właśnie w życiu chodzi, tak? Bardzo ładnie, bardzo, bardzo mi się podoba. Dobrze, kochani, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.